Państwa i moim gościem trener UKS-u Chemik SMS Olsztyn, Maciej Dobrowolski. Panie trenerze, czego dzisiaj zabrakło, żeby jednak chociaż te dwa punkty zostały w Olsztynie, jeżeli już nie można mówić o trzech?
Zawsze można mówić o trzech, no czego zabrakło na pewno stabilności, bo gramy falami, gramy tak od początku sezonu i tak będziemy grali jeszcze długo albo bardzo długo, bo to jest po raz kolejny odmłodzony zespół. Dzisiaj dostały trochę doświadczenia w postaci Pauliny Bieranowskiej, Julki Gach i przez chwilę Patrycji Komendy, natomiast to są juniorki wszystko, więc poziom drugoligowy to naprawdę już jest wysoki jak na taką młodzież i będziemy się bić w każdym meczu. Łatwo nie będzie, jeden leci z tych 10. Na pewno faworytem tej ligi nie jesteśmy, co nie znaczy, że nie będziemy starali się w każdym meczu gdzieś tam punktować, no ale oczywiście szkoda dzisiaj tego jednego, chociaż jeszcze czy dwóch dodatkowych punktów, natomiast przede wszystkim szkoda tego zeszłotygodniowego meczu z Łodzią, bo tam to powinno być 3-0 i to w ogóle nie powinniśmy dyskutować, natomiast po łatwo wygranym secie do 13 wyprostowaliśmy się kompletnie no i skończyło się porażką.
Najbliższy mecz kiedy i z kim?
Najbliższy mecz ze Spartą Warszawa, prawdopodobnie też w Olsztynie, bo Sparta nie ma sali, dzwonili, prosili o przełożenie, my wyraziliśmy zgodę, więc jeżeli do tego dojdzie, to za tydzień gramy ze Spartą w Olsztynie i za 2 tygodnie gramy z Sielcami w Olsztynie, w związku z tym 4 pierwsze kolejki w domu, a potem będziemy się martwić, co dalej robić na wyjazdach.
Czyli już teraz można zaprosić wszystkich kibiców do hali Wyższego Seminarium Duchownego Wydziału Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Ze mną i z Państwem był trener UKS-u Chemik Olsztyn Maciej Dobrowolski. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo i zapraszam.